Hej, siemano.
Elo widzowie, wróciłem!
Wrócił pan Kapek.
Dlatego, bo ja always come back!
Dobra, gram dzisiaj z Kapkiem w Rivalsy.
Tak zmieniłem się w Williama, tylko po to, żeby tak zmieniłem się w Williama, by tylko po to, by to powiedzieć. I always come back!
Niech nie gra pan Kapek.
Ale czemu? Dobra, zagram sobie moją ulubioną kuszą. Zagram sobie i tak moją kuszą najlepszą. Z kuszy będę snajpić im heady i będzie git. Mm-hmm. No to geniusz.
Dobra, zaraz wrócę. Zaraz się widzimy.
A tym razem muszę R P G rozegrać, przepraszam.
Dobra, jesteśmy. Jesteśmy. Snajper zestrzelił. Łopanie.
Ajaj.
Dobra, musimy wziąć moją...
Zmieniam na kuszę. Musimy to ugrać jakąś, ochron jakąś ochronę. Typa mam od razu na start. Dostaję mocny atak, mocny atak dostaję. Ajaj.
Aj, aj.
Dobra, biorę R P G.
Karabin mój biorę.
Nie ma, że nie.
Aha, no to fajnie pograłem. Jak on tak wali. No ja muszę wziąć wytoć ciężkie działa.
Uuu!
Kuszę musimy wziąć.
Ajaj.
Dobra, musimy pokonać go z kusi. No jak niby?
Yy, nie, bo idź drogą normalną, bo on będzie próbować snajpić, dobra? Jakoś tak tutaj przy ścianie. Dobra, wylądował już! Ajaj.
No co to jest?
Dobra, ja idę lokin na tą rundę. I biorę R P G. Bo ja muszę sobie zwycięską pasę odrobić. Też, ja wiem, że to jest słab, że to jest no-skillowa broń. Czekaj. Okej.
Dobra. O nie, może mieć aimbota jeden. Może. Nie powiem. Nie oskarżam go, że ma od razu aimbota.
Pierwszy dostał z pierwszego ciosu. Też ma R P G. Dostał dwa. Leży. Dostał. Leży.
Dobra.
Typa mam już. Co? Ej, od kiedy R P G zabija na hita? Ej. Ej, od kiedy R P G zabija na hita? Nigdy? Ja tu czekam. A. Dobra, naruszam, idę. Maloła. Mocno biłem z noża.
Nie mierz, nie mierz. Staraj się na daleko z, no, z małych noży. Na daleko z małych noży. Nie celuj tak ciągle. To cię może zgubić. Ta, zgubiło cię. Zbyt się skupiasz na celowaniu. Ja wiem, ale ty się zbyt skupiasz ogólnie na celowaniu. Gdzie wy?
Dobra, dawałem im fory. Więc teraz ich pokonam.
Skup się. Ja też muszę. O, jest tu, jest tu, jest tu! Zabity! A, czy tam on, on czy on, no nie wiem. Nie, no gdzie, gdzie?
Dobra, kurde, koniec, biorę też R P G.
Skąd? Skąd? Ja! Dobra, biorę kuszę. Bo oni są pod to. Let's go. One hour left. Dedłem. Dawaj. On powinien mieć ogólnego loła, bo on dość dużo przyjął hitów, co nie?
No jak?
Podejrzane coś w nie, jego stylu było. Ze względu na właśnie... Mm, To, że chłop perfekt jakby przyjął od ciebie trzy hity za sześćdziesiąt i ode mnie i dalej chłop se standował.
No to beczka.
Musimy być bardziej uważni.
Dobra. Teraz wygram to, bo ja tu umiem tak dobrze snajpić, że nie wiem. Dobra. Weźmy tu.
Biorę R P G.
Może weźmy rewolwer, katankę i to.
Ostrzegam.
He, he, he.
Ty, spamer, uważaj! No dwóch spamerek. Nie mam katany. No patrz jak spami. Patrz jak spami. Wziąłem Riota na wszelki.
Dobra, lecimy tutaj snajpić.
Mam Riota! I ja jestem od rogu tutaj. Lol. LOL!
Jak on mnie zabił, jak miałem katanę?
pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Aksy albo...
No jak niby?
Dobra, biorę R P G.
Dobra, weźmy karabinek.
Dostał? Dwa razy dostał chłop. Dostał zesnajpiony z R P G-ka. Nie chodź tam. On tu ma przewagę. Easy.
Dobra. Ech.
Spamer coś próbował, ale coś mu nie pykło. Ja się ukrywam. Biegnę. Chodź to, chodź to. Spamera próbuję zdjąć. Leży. Zdjąłem spamera. Jest!
Jest!
Na farcie. Ale fart.
Dobra, bierzmy to i tam zestaw weźmy.
Uuu, sto dwadzieścia! Easy! LOL. Ale poszło, tu zaspa zaspamił. LOL!
Dobra, ja go pokonuję z rewolwera.
To se pospamili. Co nie?
No.
Jest spamera, pomóż! Pomóż! Gdzie, gdzie, gdzie? Aha. LOL. Chłop nie umie grać bez spamu. No stąd ma taki duży level. Ale nie, nie chodź tam od góry.
Ja im drugą drogę odcinam. Ja im drugą drogę odcinam. Spamer dostaje.
Jezus, on odgapia!
Dostaje mocno.
Ej! Odgapia!
Spamer leży. LOL. X D. Chłop musiał spamić, bo inaczej nie umie grać. X D.
Chłop odgapił ode mnie bronię. Jezus. Dobra. Jezus Maria, no co to jest, jak tak? To musi być.
R P G biorę od razu.
Dobra, dajmy to.
A ja chcę arenę. Ja chcę arenę. A.
Jezu.
Uuu, R P G, moja ulubiona mapa.
Dobra, weźmy rewolwer, będzie... O. Weźmy może granatyk.
Kurde, ja nie wiem, jak się wybijać na tym R P G. Ja nie wierzę.
Jak? Dobra, bierzemy od razu ten. O jak? On mi zastrzelił. Trzeba wziąć kuszkę.
Hmm. Czekaj chwilę. Coś mi się wydaje, że podejrzane, wiesz? Patrz to. Patrz to. Chłop nie ma na to planu, dosłownie. Nie ma na to planu.
No on bierze tylko to.
Chłop sobie po prostu przychodzi, bo nie umie. On po prostu przychodzi, bo myśli, że, że ze snajpi i kogoś.
<laughs>
O, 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 o. Kiedy ci jest źle, bądź głupy i I nie S P M. Leży za dwadzieścia, sto dwadzieścia, kolejne sto dwadzieścia. Uhuhuhu. Uhuhu.
<laughs>
Uhuhu. Dostał?
Dobra.
Gdzie on się tam podział? Gdzie on się tam podział? No co jest grane? No nie umie na blisko, no. No i Bobastek próbuje coś zaś na daleko, bo na blisko nie potrafi. Łe.
Boże! Jak już tak wali?
Mały Bobastek. Się popłacze, jak przegra pewnie. Ja się zajmę tym drugim.
No nie uciekaj, bobasku.
Dostał. Czy on cię zone-shotował tym? Nie mam pytań. Nie mam pytań.
Ale to na koniec i dziękuję wam za oglądanie. Do widzenia w następnym odcinku. Na razie.